Ukochani, otwórzcie swoje serca. Niech promień gwiazdy miłości Najwyższego przeniknie mrok i cień w waszych duszach. Każda myśl, każde słowo i każdy oddech niech wypełnią się światłem. Odrzućcie przemoc, odrzućcie krzywdę, odrzućcie lęk. Niech miłość Najwyższego stanie się waszym przewodnikiem. Ja, Gabriel, przybywam, by wskazać wam drogę do harmonii i pokoju. Niech światło rozkwita w waszych sercach jak niegasnąca gwiazda. Powtarzajcie w nieskończoność te słowa. Przyjmuję światło miłości Najwyższego w moje serce. Moje serce jest czyste i otwarte. Odrzucam przemoc, nienawiść i krzywdę. Jestem w harmonii z całym życiem, napełniony pokojem i miłością. Postanawiam poprawę. Dziś, w świetle Najwyższego, zobowiązuję się, że moje myśli, słowa i czyny będą niosły miłość, dobroć i współczucie. Niech moje serce stanie się latarnią światła dla mnie i dla świata. Każdy dzień będę wybierać pokój, harmonię i czystą miłość, a przez to przemieniam siebie i wszystko wokół mnie.